Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xeramord, a razem ze mną będzie mój brat.
Monuś.
No i ja nagrywam mecz po prostu i będę razem z bratem na jego temat rozmawiał po prostu, żeby nie było.
No... Nie, brat gra, ja komentuję, po prostu tak.
No. W tym meczu zagram Lee Sinem na solo topie. W mojej drużynie jest Amumu w dżungli. sto procent, że zinwajdują. Chyba że będą takimi debilami. Dobra. Na, A, na A D Ezreal dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć pingu lub powyżej.
Ar... No...
Na pewno będzie miał taką farmę, że hej.
Nie, na pewno, nie, na pewno nie będzie w grze, oczywiście.
Nie no, będzie, ale będzie miał tyle lasitów, ile ja na A F. Dobra, w mojej drużynie również będzie Aatrox, no w sumie Free Week Aatrox, no to czemu by nie korzystać, no i nam idzie Orianna.
Ja i będą padać co chwilę.
Nieważne.
No i Orianna nam idzie chyba, nie?
Czy Orianna to jest Orianna, ja kontra Aatrox. Aatrox mi idzie na supporta, raczej będzie miał solo linię, gdyż Ezreala będzie...
Nie, Ezreal nie wejdzie.
Przepraszam, Ezreala będzie wywalać.
A w drugiej teamie jest Miss Fortune na A.
No, A D, Mordekaiser albo Orianna na midzie, Aatrox na supporta lub topa, nie wiem.
Na A D.
I u nich jest Nocturne w dżungli. Piki mają nawet dobre. Iść agresywnie czy nie?
Weź defensyw lepiej. A nie, nie, Lee Sin nie ma many.
Find your center.
No.
Co to jest taka grafa?
No bo jak nagrywa się, no to jest taka mała liczba F P S.
Welcome to Summoner's Rift.
Co?
Fajna gra. Ja, ja, mu, mu, jajo ci zarolisz. Ja.
We do what we must.
Ja.
Pech.
Ja, a mu, mu tyś widział. Ja. To będzie film dla.
Na kim?
No, a mumu. Jak coś, jak coś czujesz. A już jest pod A D, nie? Całkiem.
Thirty seconds until minions spawn.
Orikom. Ja mu to zliszuję tak. Użyję Q, wskoczę, walnę normal ataki dwa i wychodzę. Dziękuję.
Po co? A nie, ty nie masz many.
No.
Ale nie, no naprawdę by to mogli zrobić.
No.
Bo niby jest ten pasek, że się oddaje po dziesięć, a to chyba po pięć tylko.
Extend your senses.
Troll.
Minions have spawned.
Waste not a minute.
Dobra, zginę. O.
Ej, co to było te rączki dwie?
E, pasywka.
Co robi?
Każda umiejętność da, nabija mi dwa na dwa normal ataki ten. czterdzieści procent E S U.
I will atone.
No ja ci go, stary, nie będę robił, nie? No ile H P straciłem? Lisz. Lisza dost. Dobra, ten Aatrox z czym zaczął?
Buty i H P.
Master yourself.
Prądko.
Master the enemy.
Miał tam warda?
Nie ma wardy.
Idzie agresywnie chłopak.
Quiet steps.
No musi, no bo...
Ale jak nie umie nim grać, to będzie źle grał. Tak jak będzie wbijał.
Nie?
Strike first.
Kurde, drugi by ci się Użyj H P potu, ej.
Nie mam już.
A.
Where am I needed?
No jasny gwint, umie nim grać.
I to boli.
Tarcza?
First blood.
Nice.
Master yourself.
Nie, morda nam idzie, ej. Dziwne. <laughs> Haha, mocne combo.
Jolo!
Mocne combo.
Waste not a minute.
Kurde. A nawet nie ogarnął.
Act free of doubt.
Możesz zginąć.
Wiem, ale jeszcze mam tarczę w razie. No on ma ten gnój, ma takie surwi, że to jest...
Ale on ma H P poty, hop, on się wyleczy i on jeszcze ma cudny dusz.
Jeszcze ma pasywkę.
No ma cudny dusz na G G.
Quiet steps. Find your center.
A mu da...
Enemy has been slain.
Dobra. Dobrze. Dobra, nic się nie stało.
Extend your senses.
Uciekaj, nie, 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 nie. No kurde.
You have slain an enemy.
Fajnie, ej.
Worry not.
Hehe. No i masz blue i reda, nie wiadomo skąd. Chociaż nie wiem ci po co blue, ale dobra, red się przyda.
Dobra, Aatrox ledwo co wstał.
Where am I needed?
A summoner has reconnected.
Wow, szalony!
Welcome back.
Powstał!
We do what we must.
Dobra. Kiedyś mm, Lee Sin był moim mainem, ale jak teraz to wychodzi, to nie wiem. No jest trzy zero, myślę, że nam się... Wiem, że się ją jąkam.
Ej, źle napisałeś, ale dobra.
Wiem, wiem.
H. H, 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 H P boty. Jak ja bym tak robił. Czekaj, to masz piąty. Jak, jak to on ma?
Master yourself,
On ma czwarty.
Normalnie, bo zabi...
master the enemy.
Trzeci do piątego.
G G. Ciekawe jako to jest fajną bitwa. Art... Yy, Nida, yy, ten. Yy, Orianna V S Orianna. G G.
No kto prędzej combo wywali, kto ma więcej many.
No.
No.
Musi...
Obydwie mają low, więc easy.
On ma już piąty, kurde.
Waste not a minute.
No będzie bolał ten pan.
I już się leczy. On się leczy, nie od razu. Nie musi.
No.
I'll see this through.
Chce się bić?
No nie umie nim grać. Ja nie jesteś kontrol na niego?
Their heartbeats quicken.
You have slain an enemy.
Boże, wypierdzielać mi stąd już.
Quiet steps.
Ej, przeczytaj sobie, co ten Mordekaiser napisał. Pekny gang. Co to było? O Boże, co to było? Aga! Nocturne!
Nocturne, do you wanna fight?
I'll see this through.
Dobra, zostaw go. Nie idzie. <laughs> To jest piękne.
Chciał zgankować, stracił dużo zdrowia.
Their heartbeats quicken.
A ty się wyfarmisz. Chociaż grali z nami, dobrze ci to tym są.
Tak, wtedy ten tran... to mi...
An enemy has been slain. Killing spree.
Better, better farm.
Killing spree.
We do what we must.
<laughs> Lepiej na siebie farmić Lee Sinowi. Nic ci nie zrobi, chłopie, nic, nic. A dobrze, że studni dusz nie miał.
To i tak by zginął. Bo bym mu Ignite'a mu jeszcze zdążył nałożył.
Tak? Ty, ty masz Ignite'a? Szalon.
Extend your senses.
Ale pięknie Ezreal powrócił! Normalnie no coś pisze. Taki który nie. Nie no, no.
Aatrox ma piąty, gdy ja mam siódmy. No na pewno nie przegrali, no.
Czekaj, czekaj.
Find your center.
Tam idziesz.
Dobra, idziemy go zabić.
Czekaj, co on do, ma na bucie?
I will atone.
Mm, ileś tam procent.
An enemy has been slain.
Dawaj mój tarczę.
Rampage.
Boże, co to ma być?
On się ze mną chciał bić?
Am I needed?
Ej, czemu żeś sobie wziął tego dasha?
Teraz?
No, no, na, na drugi. Że ulepszył dasha, czemu?
Mm, bo on mi daje tarczę.
Strike firmly.
Ale co, większy, większą tarczę? Uwaga, Nocturne Gang!
An enemy has been slain.
Ale piękny gang! <laughs> O P gang, piękny gang, naprawdę.
Extend your senses.
No teraz to zaskoczony, że jest.
Jesteśmy.
Nie, ja jest zaskoczony, bo to był piękny gang.
Rampage.
Ej, ale to sobie dobrze radzi na tym bocie, ej.
Master yourself.
No, jak na solo.
cztery zero ty.
Tylko!
No, co to jest cztery zero? Nie, nic, nic.
Quiet steps.
Kurwa.
I
Unstoppable.
Boże! Ze mną się chcą bić? Nie wiem.
Bet... Better na ten, nie?
Your team has destroyed a turret.
Jest dwanaście zero! W dziesiątej minucie! Z czego ja mam połowę killi, no.
A dobra, zostaw go, nic ci nie zrobi.
Nie gnębimy dziada.
waste not a minute.
Nie, bo nic ci nie zrobi.
Z takimi statami na pewno nic mi nie zrobi, no.
pięć zero, G G.
Sorry. Easy. Ja im napiszę easy, bo mnie... Ludzie mnie tak irytują, no to ja im irytuję. Nawet gang w tym momencie Nocturna jest...
Ej, ale to naprawdę twój mine.
Their heartbeats quicken.
Stary mine, ale jary.
Szalony. Za szybki pomysł.
We do
<laughs> Nie no, trzech idzie zgankować, G G.
O P!
An enemy has been slain.
A dobra. Ale to nie ma H P, potem nie. <laughs> Czekaj, czekaj dziesięć sekund do ultra.
Chyba, że zapomniał.
Będzie pięknie. A dobra, już chyba wiem.
Wiesz co ty mi robisz? Nic. Pod tą wieżą jestem w stanie cię zabić.
Extend your senses.
Pójdź mu tam, w sensie, pójdź mu tego. <laughs> A za chwilę będzie e, Nocturne. Teraz piszę, żeby Nocturne Gang. No napisał.
Waste not a minute.
Nocturne Gang. Tak ja zaglądam na mapka. Nie, Nocturne jest na midzie, dobra.
Where am I needed?
Dajwować? Nie, nie ma pod...
Nie, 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 nie daj. Nie, nie, lepiej nie daj. Lepiej nie daj.
Dobrze, że go to nie dorasło, bo by...
Master yourself, master the enemy.
O, Ignite przyszedł, dobrze.
Nie, lepiej nie. Ej, Nocturne. Ja mu zrobił smoka. Ej, ale farm, better farm, ej, chłopie.
Strike firmly.
Mnie rozwala tego lisna. Kurwa nie.
Quiet steps.
Ja, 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 ja.
Troll! Czy to było kom... Ja tyle nie biję.
Nie, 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 skąd?
Killing spree.
To będzie wygrany mecz, chłopie.
Easy!
A jeszcze ani jeden twój nie padł. Nikt.
Strike firmly.
Znowu troll!
Trollolololololo.
Dobra, już mnie teraz wkurzył, teraz już mu jadę.
I will atone.
Idę mu wpierniczyć. Albo pusznę to.
On ma już pasywkę, na pewno.
No to spokojnie, dam sobie radę.
Ale nie użył ulta, ej. A, a Ignite'a daj dopiero po pasywce.
No.
Idziesz go tnemić. Kurde, nie trafiłem.
Kurde. A jakby trafiło, to już jest martwy, nie? Już nie ma życia.
Ale czekaj, on się leczy, nie?
On się leczy.
Ale niech ciebie miniony nie biją, ej, na pewno.
Mam takiego lifesteala teraz, że to jest...
Nie.
I'll see this through.
Mały lifesteal. Tak, pisz S S. E, daj, nie masz warda.
An enemy has been slain.
Worry not.
G G!
Czekaj.
Their heartbeats.
Dominating.
G G! Co to było?
Easy.
Co to było?
I'll see this through.
sześć zero jeden.
Rampage. Your team has destroyed a turret.
A dlaczego ty jeszcze nie jesteś Rampage? Nie no, pójdzie surrender jak byk.
Find your center.
Dobra, idziemy, idziemy po item.
Ty i Orianna jesteście tutaj ogarnięci, ej. Bo ten koleś Orianą cały czas tylko maniaczył. Tak. Czesi?
Ruski everywhere!
Na speeda daj sobie, co?
Unstoppable. Your team has destroyed a turret.
Dobra. A.
Dobra, where is my Aatrox?
Nie ma. Na, na topie. <laughs>
Where am I needed?
O bo! Co ten Aatrox tak gnębił?
Killing spree.
Master yourself. Master the enemy.
An ally has been slain.
O, pierwszy kill dla nich. <laughs> Stop chwilą mogę.
We do what we must.
Boże.
Godlike.
Duduś! Ja, jakie omygy! Omygy jakie tam, mhm, omygy.
Extend your senses.
Ej, co ty robisz? Ej, wieża ci bije, ej.
Waste not a minute. Heartbeats quicken.
Już, już trzeba, już trzeba uciekać.
Ej, no trochę, trochę się go uderzyło.
Legendary.
Legendary! To jest piękne! To jest naprawdę piękne, ej.
dwadzieścia sekund do robienia z tyłków penetratora.
I will atone.
I will destroy the terrain.
Uciekaj!
Legendary.
Giniesz.
Shut down.
Kurde!
LOL! LOL!
Team has destroyed a turret.
Boże, co oni robią, ej? Dobra, ej.
Kosa.
No i musiałeś paść.
dziewięć jeden jeden, report me for feeding.
Ale dostał tyle kasy za ciebie.
No, zblokowali mi miniony, jakbym miał warda i W.
Nie, nie zblokowałem cię miniony. Tyś greedy.
Report mi. Flox.
Widać, że koleś umie, koleś ogarnia Aatroxa.
Brawo. Dobra.
Teraz ci się...
Dobra, mecz, mecz zapowiada się piękny.
No, a ten Ezreal, Ezreal normalnie tak umie tego ulta puścić.
Find your center.
No nie, no bo oni tu nie mają co rob- do roboty.
Quiet steps.
Ona chyba się zapomniała.
Widać, że Czesi albo coś.
Ło! Czeska Republicka.
Yeah! <laughs>
Zabiję ją.
Find your center.
Nic nie zrobił.
Dominating.
I co z tego, że w jej minionach? Nic.
Bu!
Uuu.
We do what we must.
Shut down.
Ło, skubana jest.
Ej, no co ty?
Enemy double kill.
Master yourself.
You have slain an enemy.
G G! Juhu! What? To jest piękna gra!
Co mi się wydaje jednostronna, no ale meczyk będzie.
Waste not a minute.
dwadzieścia pięć cztery.
dziesięć jeden jestem. Nic nie robię.
No.
Jest tu ten Mordekaiser.
Nie. Poszedł.
Pizdu.
Where am I needed?
No ej, no taki piękny by był kill. Już chłopie, no.
Let me penta.
Yy, nie.
Chyba ten Aatrox się zapomniał, gdzie jego miejsce.
Ej, a kup tego Last Whispera.
Extend your senses.
Nie wiem po co, ale kup Last Whispera. Coś tam był do tego, nie? Wytyfy też sznureczek.
I will atone.
No, no widzisz? Uwaga, będę wjeżdżać w ciebie.
Where am
Nie, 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 nie!
You have slain an enemy.
Boże, Mati!
Enemy killing spree.
Jak już ginę, to biorę coś ze sobą.
Ale po co żeś zginął? Niepotrzebnie. No już fidujesz. No i bez ciebie nic nie robią, nie?
E. No moi nic.
Dobra, kupuj coś, kupuj.
Czekam na B T.
Ile? A. To musieli tureta puszczać.
Aj. Ten Ezreal nie daje rady, no nie no. Dobra, lecimy na chatkę.
Brawo!
To był zły pomysł. A ten, ten ult! Ma te... No Ezreal ginie, a dobra.
An enemy has been slain.
Nie.
Wow, szalony.
Find your center.
Your team has destroyed a turret.
Czemu znów, znowu feedujesz ej, na prosta?
Report me Plox for feeding.
No.
A kto jeszcze u nas ma dwa?
Tylko ty.
Eee, gincie ludzie. Gincie, dajcie, niech nie myślą, że to jest jednostronny mecz.
Master yourself. Master the enemy.
An enemy has been slain.
Dajcie im się trochę.
A summoner has disconnected.
Nawet już bez niego to wygramy.
Strike firm.
Nie, bo ty zaczynasz feedować. G G!
Dobra.
Tak się kończy mecz dwa trzydzieści na pięć.
Dobra.
Pięknie.
Ludzie. Dziękuję za uwagę. Ten mecz, no po prostu od samego początku był jednostronny. Gdyby zrobili invade'a, mogłoby to się inaczej potoczyć, gdyż Amumu nie miałby jak gankować. Brakowałoby mu cały czas many, ale oni o tym nie pomyśleli, dlatego możliwe, możliwe, że przez to przegrali, lecz no mój Lee Sin na topie przeciwko temu Aatroxowi dawał sobie radę dość dobrze, choć w early naprawdę mnie odpychał.
Przegrali.
Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, no i wyszłem ze statami
jedenaście dwa.
jedenaście dwa.
I żeś Dragona robił, ale że nie dokończył.
Więc tak. Dziękuję za uwagę. Ten mecz komentował dla was Xeramord. Razem ze mną był mój brat.
Monuś.
Dziękuję za uwagę.